Pewnego rodzaju wyzwanie, jakim jest rehabilitacja osób najciężej poszkodowanych, czyli osób z uszkodzeniami rdzenia kręgowego. Stanowi on pewnego rodzaju platformę, na której mogą być realizowane różne projekty badawcze. My jako Uzdrowisko realizujemy swój projekt badawczy wraz z Uniwersytetem Medycznym w Warszawie, natomiast wiemy, że są już złożone w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, który jest dysponentem środków z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój, są złożone wnioski o dofinansowanie innych programów badawczych nad pacjentami z uszkodzeniami rdzenia kręgowego, które tak naprawdę mogą być realizowane tylko w takim ośrodku jak ten, czyli w naszym instytucie, bowiem tylko ten ośrodek, z tego co nam wiadomo, na pewno w Polsce, w Europie, ale może i na świecie, posiada wszystkie niezbędne sprzęty do takiego holistycznego podejścia do pacjenta. Sprzęty i personel przede wszystkim, bo to jest solą tej, tego instytutu, które pozwalają na rehabilitację przy użyciu najnowszej technologii, a zarazem pełne holistyczne podejście do pacjenta.
Ale myślę, że też dlatego, że rzeczywiście ta grupa pacjentów w Polsce nie ma stowarzyszenia nawet, a patrząc na przykład na inne niepełnosprawne osoby, czyli na przykład pacjentów ze stwardnieniem rozsianym, to oni mają nie dość, że stowarzyszenie, to również i ośrodki, gdzie mogą się rehabilitować. Więc między innymi to też stało się jak gdyby podstawą do, do pomysłu na stworzenie, że mają już w miarę dobry, znaczy ich stan ogólny będzie pozwalał na dość intensywną terapię, więc no będą to pacjenci różnie. Ja nie mogę powiedzieć, kiedy najwcześniej, ale gdzieś właśnie te trzy, cztery, pięć miesięcy po urazie, dlatego że na samym początku oczywiście ci pacjenci mają wiele przeciwwskazań do, do terapii, która, co tu dużo mówić, no jest terapią wymagającą wysiłku. I będziemy właśnie tego typu pacjentów zapraszać. Oczywiście najlepiej, jeżeli byłby to pacjent, który będzie miał niecałkowite uszkodzenie rdzenia, bo musimy zrozumieć, że to są dwa, dwie różne rzeczy. Pacjent z całkowitym uszkodzeniem rdzenia to tak naprawdę przede wszystkim rehabilitacja tak zwana troszkę kompensacyjna, czyli taka rehabilitacja, która powoduje, że ten pacjent może stać, tak? Czyli dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ, proszę Państwa, może ja tak tylko prosto powiem, że jeżeli mamy powiedzmy uraz rdzenia na, na, na poziomie piersiowym, tak? E, kręgosłupa, to wszystko, co, co, co w dół, czyli e, wszystkie drogi rdzenia, one niestety zanikają. Czyli jeżeli takiego pacjenta z całkowitym uszkodzeniem rdzenia, czyli takiego, który nie ma żadnego ruchu, nie ma czucia, jeżeli takiego pacjenta zostawimy samemu sobie, to później niestety wiemy, że ten rok pierwszy jest takim rokiem, gdzie ten zanik jest dość duży i no niestety później być może na przykład za pięć lat Będzie wynaleziona terapia pod tytułem jakiejś właśnie komórki macierzystej i ten pacjent po prostu nie będzie się do niej nadawał z tego względu, że już wszystko w dół, no, no może nie wszystko, no ale ten zanik będzie dość duży, tak, interneuronu. A wiemy dobrze, że w tej chwili e, na całym świecie pracujemy, e, znaczy osoby, które zajmują się urazami rdzenia, nad takimi rodzajami bypassów, tak, czyli będziemy chcieli między, między tutaj powiedzmy tym odcinkiem, który pracuje, tak, stworzyć taki właśnie bypass no, na różnym, czy to na poziomie na przykład Wi-Fi, czy różnych innych metod, no, które są rzeczywiście teraz bardzo, bardzo eksplorowane. No niestety, jeżeli pacjent tutaj nie będzie miał żadnego odbioru, prawda, no to, to wtedy niestety taki pacjent nie będzie się takich bypassów nadawał.
Właściwie ma już około piętnastu, nawet prawie dwudziestu lat, jeżeli chodzi o jego użyteczność w rehabilitacji neurologicznej, także już ma takie ugruntowane miejsce w rehabilitacji schorzeń neurologicznych i oczywiście może to być i uraz rdzenia, i pacjenci ze stwardnieniem rozsianym, czy też pacjenci po udarach. Tutaj lokomat o tyle jest bardzo dobrym urządzeniem, że właśnie tak jak mówiłam, że dzielimy tych naszych pacjentów na takich, którzy mają całkowite uszkodzenie rdzenia i, i to niecałkowite. I tutaj, jeżeli chodzi o lokomat, to również nadają się do niego pacjenci z całkowitym uszkodzeniem i na pewno najlepiej byłby to pacjent, który ma uszkodzenie w odcinku piersiowym, ale jak widzicie Państwo, do lokomatu nawet można włożyć kogoś, kto ma uszkodzenie w odcinku szyjnym.
Może zamiast mówić na początku skutkach ubocznych, to powiem, powiem, że przede wszystkim oprócz tych wszystkich plusach, o których pani profesor mówiła, to praca na tych urządzeniach pacjentów motywuje. To jest taki nowy etap w rehabilitacji, kiedy pacjenci wreszcie widzą światełko w tunelu. Pojawiła się szansa dla tych, którzy dotychczas mogli tylko być rehabilitowani w łóżku na leżąco lub na siedząco. Dzięki pracy z tymi urządzeniami nabierają ochoty do dalszej rehabilitacji i do życia. Oczywiście zdarzają się powikłania, jakieś skutki uboczne. Z naszych obserwacji są takie dwa podstawowe skutki uboczne. Jedno to otarcia naskórka i drugie euforia. Czyli ci ludzie, którzy zaczęli chodzić i zostali spionizowani, po prostu tak się cieszą, że czasami nie potrafią opanować tych emocji. To jest najczęściej zaobserwowany przez nas, przez nas skutek uboczny.
Niedokrwiennej yy, z porażeniem czterokończynowym.
I w jakim pani stanie była?
Takim Leżący. Nie jadłam i nie mówiłam.
Jak długo trwała Pani rehabilitacja?
Pół roku. Podstawowa. Natomiast od choroby minęło dwa lata.
I jak teraz jest, że Pani opowiedziała?
Dobrze. Bardzo dobrze. Wszelkie czynności mogę wykonywać samodzielnie.
To znaczy, żeby Pani powiedziała, jak, jak co Pani, czy może Pani normalnie chodzić?
No, mogę się poruszać, higiena osobista jak najbardziej. Także wszystkie podstawowe czynności.
To prawda, to jest bardzo dużo, prawda?
Bardzo.
To jest dużo pracy.
Nie wymagam osób trzecich. Cały czas. Nie, już nie.
To był duży wysiłek, to była duża praca.
Bardzo duży. Bardzo duży myślę, że zdrowy człowiek nie ma pojęcia, co trzeba zrobić.
Spodziewała się Pani takich efektów?
Nie.